Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z serii Biedne Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie zbierać bele, bo jak pamiętacie w poprzednim odcinku prasowaliśmy sobie słomę w bele nową prasą. Kto nie widział, to serdecznie zapraszam na poprzedni odcinek, możecie zostawić łapeczkę w górę. Jak również po tym odcinku też możecie zostawić łapkę w górę na wstępie, suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. No i koniecznie ten film, ty drogi widzu, udostępnij, bo YouTube ostatnio zasięgi ucina. I ja też tak trochę teraz przeczuwam, że wam już się ta seria trochę nudzi i nie chcę już jej tak bardzo oglądać, ale nie martwcie się, już niedługo, może w tym tygodniu nowa seria już będzie na kanale, więc myślę, że sub z dzwoneczkiem już jest. I co, jak widzicie, ja już właśnie sobie z przyczep burty zdjąłem. Z tej sobie trochę odczepiłem, żeby wiadomo tutaj sobie bele załadować. A z tej w ogóle zdjąłem całkowicie, bo tu jak widzicie trochę inaczej ten system wygląda. Dobra, więc co, myślę, że nie będę przedłużał. Tylko pierwszy pojedziemy Ursusem na pole, żeby go tam postawić. A potem sobie o 60... <clears throat> Sorry za głos. Chrypy, ale jakaś ostatnia chrypka mnie dopadła. A oczywiście będziemy sobie zbierać belki Ursusem, tym tutaj 60. Dobra, to sobie postawimy gdzieś. Myślę, że... Chociaż wiecie co? W sumie to... Nie, tak w zasadzie ja to niepotrzebnie zbieram, bo tak naprawdę pasowałoby pojechać może na tamto pole to drugie. Bo tutaj koło domu to w sumie nie wiem, czy jest sens zbierać, bo no i tak ja bym sobie w ogóle gdzieś tutaj stóg ułożył. Także wiecie co, ja bym tego Ursusa... Albo wiecie co, pojedziemy nim na to pole drugie, o. Już go tam zostawimy. A najwyżej 60 sobie dojdę, żeby nie było. Tak to zrobimy, wiecie co? Będzie chyba najlepiej. I po prostu najekonomiczniej chyba. Bo potem tabelę musiałbym i tak ściągać, to wiecie, że to paliwo na takie zbędne kręcenie w gospodarstwie potem. A tak to będę sobie belkę z pola brał i od razu układał na stóg. I się nie opłaca z przyczepą się kręcić, wiadomo o co chodzi. A tak to tam już sobie też pole sprasowałem. Belek chyba wyszło 7, jak się nie mylę. O ile dobrze policzyłem. Także nie tak źle jest, powiem szczerze, bo na tamtym polu 8, na tym 7. No, to 15 belek jest. Nie ma tragedii. Kurczę, mogłem sobie rower wziąć na przyczepę. Ach, nie pomyślałem, że będę musiał na pieszo iść, a tak to rowerkiem byłoby wiadomo zawsze lepiej. Ach, człowiek nie pomyślał. Na początku właśnie myślałem, żeby prasować, znaczy zbierać belki na przyczepę na tamtym polu koło domu.
A nagle widzicie, taka zmiana planu, no i dobra. Ale nic się nie stało. Tutaj sobie myślę Ursusa postawimy. Tutaj myślę. Na środku pola, bo akurat belek jest na końcu, na początku głównie najwięcej. Także co widzowie, ja sobie teraz będę wracał do domu po 60. No i widzimy się jak już tam... W sumie jak już będę na polu tutaj z powrotem, bo nie ma co, żebym wam nagrywał po prostu taki zaraz... Taką część po prostu. Dobra, widzimy się za chwilę. Okej, także witam was po krótkiej przerwie. Sobie właśnie już dojechałem na pole. Teraz będziemy te belki zbierać. Myślę, że zaczniemy sobie od tej, bo ona tak tutaj na boku stoi. Teraz trzeba jakoś te widły, myślę, równo wbić, bo ja tak... Jak pamiętacie, w tamtym sezonie zbierałem bele trawy turem. O kurde! Zapomniałem o obciążniku. 60 nie da rady, kurczę, jak widzicie. Ojej, oj, oj, oj. Poczekajcie, ja tutaj pojadę 60 po obciążnik, no i widzimy się za chwilę. Dobra, sorry, że tak dużo cięć robię, ale do usłyszenia za moment. Okej, także witam was po krótkiej przerwie. Sorry za te cięcia, ale jak widzicie, no zapomniałem o obciążniku. Także co, teraz już myślę, że bez żadnych problemów będziemy sobie te belki ładować. Napiszę w ogóle na początku w komentarzu, co tam u was słychać, jak tam wam ten dnie mijają, bo już coraz bliżej roku do końca wakacji. Znaczy, sorry, kurde, bo już coraz bliżej do końca roku szkolnego oczywiście. Kurde, ale żem potem powiedział. Ach, to. Oczywiście, że jest coraz bliżej do końca roku szkolnego. Oby żeby te wakacje trwały jak najdłużej, żeby ten czas wcale szybko nie mijał. Ale no. Czas jak to czas, no. Znając życie, wakacje znowu szybko zlecą. No i potem znowu rok szkolny, ale potem znowu święta, nie martwcie się. Trochę wolnego będzie, znowu ferie będą. Potem jakieś święta wielkanocne, wiadomo. I znowu wakacje, no i tak się ten czas, tak się to życie będzie zapętlać. Aż do momentu nie skończycie szkoły. Bo ja teraz ogólnie kończę drugą klasę szkoły technikum. I na spokojnie zdaję do trzeciej klasy. Także elegancko. Chodzę do technikum pięcioletniego, więc no tak jak sama nazwa mówi, pięcioletnie, czyli 5 lat będę się uczył w tej szkole.
I jeszcze mi zadam 3 lata. Dobra. 60, jak wiecie, nie da rady, bo oczywiście jak to 60, tur jest za mały. No i 60 nie da rady podnieść. Żeby załadować belę na drugi rząd na przyczepie. Dlatego będziemy musieli wszystko ładować na jeden rządek. Ale <clears throat> sorry za chrypę. Ale mam nadzieję, że da radę jakoś to przetransportować. Dobra. Jakie to zbieranie belek. Przydałby się wiadomo free track, kierownica, żeby to jakoś wszystko było łatwiej. Ale takich rzeczy niestety nie posiadam. I jest jak jest, ale mam nadzieję, że wam się taki odcinek i tak spodoba. Łapka w górę myślę, że zostawiona, drogi widzu. Jeżeli tam nie zostawiłeś, to wiesz co robić. Kliknij tam łapkę w górę i będzie elegancko, nic cię to nie kosztuje, a ja wiem, że jakoś ta seria jest oglądana jeszcze na kanale. Tak, już niedługo nowa seria będzie. Myślę, że się spodoba. Ale to już niedługo. Myślę, że wytrzymacie. Sorry, że tak trochę tabelę przesuwam, ale tak trochę poprawiam po sobie, wiecie, no jak to jest. No. Dobra. Teraz myślę, tutaj belka nie wejdzie, kurczę, niestety. Żebyście jeszcze nie nabić na te... O, na te dzioby. Na te igły, tak? Nie, to są te. Kurde, słowo mi wyleciało. To są przecież widły. Dobra. Elegancko będziemy teraz tą belkę ładować. Ale i tak powiem wam, że jak możecie tak trochę, nie wiem czy też to czujecie, tak? Ale trochę tą 60 jakby lekko, kurde, brało do przodu. 60 to wiadomo, to jest lekka maszyna. Oj, belką walnąłem, ale nic się nie stało, bo to tylko belka. To słoma tylko. Także dobra. Jakoś tutaj damy radę załadować, myślę. Coś. Tutaj belka nie chce wyjść. Dobra, wychodzi cała. Tylko czekać, ja sobie trochę poprawię.
Dobra, myślę, że elegancko będzie załadowane. Tutaj trochę belek wejdzie na tę przyczepę, gdybym miał do tej 60 trochę większego tura, wyższego, z większym zasięgiem, to raczej na spokojnie byśmy na dwa rzędy załadowali. A tak to jest jak jest. O. Tak staram się też właśnie podnosić wolno ten tur do góry, żeby wszystko było gdzieś tam ostrożnie. Ale 60 to się fajnie, powiem wam, że belki ładuje nawet. To jest taka maszyna, bardziej pod to bym powiedział, że przystosowana. Na małych gospodarstwach oczywiście, bo na większych to wiadomo. Już są lepsze ciągniki. Dobra, opuśćmy sobie w ogóle tura, żeby się nie nabić. Ładnie jest, ładnie, tylko sobie to trochę tak przetaczam. Dobra. Myślę, że pozbieramy to do końca, bo jeszcze trzy belki są, to akurat ten odcinek będzie trochę tam trwał gdzieś, bo ostatnio jak widziałem, te dwa filmy ostatnie trwały po 12 minut. A ten może trochę dłuższy będzie. Choć i tak tam trochę do wycięcia będzie, bo te cięcia robiłem. Dobra, jakoś. Od razu powiem wam, że dwóch belek raczej 60 rady nie da podnieść. Bo lekkie problemy ma z jedną, co dopiero z dwoma. Bo by się jeszcze tur chyba zarwał od tego ciężaru. Tak to Ursus nawet pasuje naprawdę z tymi przyczepami. Fajny zakup. Jestem naprawdę zadowolony, rzecz jasna. Tak, oczywiście. Dobra. O, co to się tutaj dzieje? Czekajcie, poprawię to tam, bo widzę, że jakieś tutaj problemy drobne. Dobra. Też taki obciążnik mam, dość masywny. Dobra, teraz jakoś to trzeba tutaj ładnie załadować. Znaczy, tą belkę tutaj wysadzić. O. Elegancko. Jak to tam?
Ja sobie w ogóle to powiem wam, spiął trochę te bele już. Bo jeszcze spadną i dopiero będzie. Ale nie powinny, bo taka przyczepa z tyłu jest taka burta dość porządna, to nie powinno być źle. Dobra, jeszcze dwie belki i będzie robota zrobiona. Potem sobie to tam myślę koło silosu wyładuję. Ale też poza odcinkiem, żeby was tutaj nie zanudzać. I powiem wam, że ja też się tej serii nowej nie mogę doczekać. Naprawdę. Myślę, że to będzie naprawdę fajna seria. A na jakiej mam mapie, to jeszcze wam nie będę zdradzał. Mam nadzieję, że wam się mapka spodoba. No, powiem wam tyle. Mapa jest duża, ogromna bym powiedział nawet. Także możecie się już domyślać. Aczkolwiek nie powiedziałbym, że do końca, bo są mapy duże. Zobaczymy, jak wam się seria spodoba. Mam nadzieję, że... Co to tak coś nie chce wychodzić? Co chyba burtę zarysowałem tylko, bo coś widziałem, że jakieś problemy tutaj drobne były. Jak tam tabelka siedzi? Jakoś siedzi tutaj, dobra. To jeszcze lecimy potem jedną i będziemy kończyć ten materiał. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. I wtedy będzie naprawdę elegancko. Bo lecimy po 1100 subskrypcji. Coś czuję, że muszę chyba zacząć właśnie mówić, po ile lecimy, bo może nie wiecie, że w ogóle dążę po te 1100. Dobra. No i belka już na turze, to teraz tylko załadować i będzie glanc. Będzie sukces. Myślę, że tą belkę nie będę tutaj ładował obok tej, tylko sobie załaduję ją tutaj obok tej burty, obok drugiej po prostu. Tak będzie bezpieczniej. Dobra. No elegancko, mogę 60 sobie zgasić. Dobra, tę belkę ją dopchnę. Możemy je spiąć tak naprawdę. Dobra. Pasy zapięte, to elegancko. No i te 8 belek nadwyszło. Widzę, że 8 wyszło. O, to się pomyliłem. To 8 belek z tego pola, 8 z tamtego. To jest dobrze. Jeżeli wam się taki odcinek spodobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Ja się teraz z wami żegnam. Do kolejnych. Trzymajcie się. No i cześć. Na razie.